Cześć siemanko, witajcie, z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, grube nowe nabytki i więc e, cóż, na początku lecimy sobie oczywiście na sklep, gdyż tam kupujemy e, nasze nowe nabytki, więc e, cóż, na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale oraz zapraszam na kanał D J Ollikowski, jak i na kanał Discord. E, ma-, na serwer Discord macie linki w opisie. E, A więc tak, kupujemy dzisiaj sobie nasz nowy nabytek, czyli ciągnik, yy, który no było do wyboru, jest ogólnie promocja, napiszcie w komentarzach, czy dokupujemy do niego właśnie tego, oto, oto tego Massey Fergusona. No, ma pokaźną moc dwieście dwadzieścia koni. Ten ciągnik, który kupujemy, ma dwieście pięć, ale myślę, że takiego Masseyka do niego można dokupić. Jeżeli tak, no to piszcie w komentarzach i kupujemy go. E, sprzedajemy wtedy naszą, naszą Valtrę. Będziemy mieć dwa Masseje i ciągnik, który, e, też przed chwilą, e, właśnie teraz kupujemy. Jest to Claas e, Axion sześćset sześćdziesiąt, dwieście pięć, e, koni, oczywiście na kołach Michelina, szerokich z obciążnikami czy bez, z obciążnikami, e, oraz konsolą do tura. Gdyż ten, tu, ten ciągnik, no wypadało, żeby miał tura, więc, y, oto taki nasz nowy nabytek. Ciągnik kosztu-, kosztuje sto pięćdziesiąt cztery tysiące pięćset, y, mamy sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, ale to nie jest nasz jedyny nowy nabytek, więc, y, zakupmy sobie go, y, oraz kupmy do niego obciążnik. Jak i do obciążnika, żeby coś, no to trzeba coś, wiecie, pod-, podpiąć, nie? Yy, tak, zobaczmy, ile klasa obciążnik ma kilo. Nie no, za duży. Myślę, że ten dziewięćset albo jest tu klasa jeszcze jakiś? No to na osiemset. No dobra, na razie nie. To na osiemset na razie nie będziemy brać. Weźmiemy sobie, y, dziewięćset. Najwyżej potem zmienię, y, jeżeli by było mało na przykład. Kupmy sobie o ten obciążnik klasa za dziewięćset pięćdziesiąt. Jaki zostaje nam jeszcze jeden nowy nabytek do zakupienia. Jak wiecie, sprzedaliśmy ostatnio głębosz na live, nie wiem, czy ktoś, czy oglądaliście, czy nie, ale niestety live jest nie do, na niepubliczny, więc kupujemy sobie Gruber Amazona czterometrowy do klasa. Mam nadzieję, że da sobie radę klasik i będziemy to w miarę szybko uprawiać. Poprzednio mieliśmy dwa i pół metra, teraz mamy cztery. Widzę, że F P S-y szaleją, ale to mam nadzieję, że nie przeszkodzi nam. No i jest nasz nowy klasik. Myślałem, że gabarytowo będzie troszkę mniejszy, Ale jest okej, taki myślałem, że będzie mniejszy od naszych ciągników i będzie ciężko sobie radził z uciągiem i tak dalej. A tutaj widzę, że mam moc, więc dwieście pięć koni, Valtra ma sto dziewięćdziesiąt, czyli Valtra pójdzie na sprzedaż, a zostanie nam ten Masej, chyba że kupimy Masej za Maseja, to wtedy będzie e, elegancko i nie będziemy mieli e, już żadnego z tych starszych ciągników, chociaż tego Maseja bym zostawił sobie, bo no naprawdę fajny ciągnik, podoba mi się, więc zobaczymy co i jak e, damy radę. E, dzisiaj sobie polecimy pogruberować troszkę, po rzepaku sobie przetestujemy jeszcze i po e, tej tutaj pszenicy, e, na której już wyszły chwasty. Mam nadzieję, że przez krzaki tutaj się przedrzemy. Zacząłbym z tamtej strony. Mm, I właśnie na live co zrobiliśmy, no to skosiliśmy właśnie te, to sorgo tutaj, jak i tamten rzepak. Jeżeli ktoś nie był, to yy, no niestety nie obejrzy już, yy, ale zapraszam na kolejne live'y, yy, które staram się robić w miarę często, w miarę codziennie, więc yy, zapraszam wszystkich na live'y, yy, jeżeli ktoś chce pooglądać. A my co, dzisiaj sobie uprawiamy naszym nowym nabytkiem. No powiem wam, no ładnie idzie. Podoba mi się ten ciągnik, ten gruber. No jak go zobaczyłem, to mówię, że no musi na jakiejś serii być ten klas z tym gruberem. Więc powiem wam, że no udało się. Został zakupiony, jeszcze zostało nam dwanaście tysięcy, ale w sumie co, no został nam do zakupienia siewnik. Siewnik w kredyt najprawdopodobniej pójdzie. Wiecie, żeby nie zostawiać, o właśnie kamienie wychodzą, ajajaj. Zobaczmy, czy to pole nasze coś w ogóle wymaga, czy jakiegoś nawozu, czy coś, czy wapna. Bo pamiętam, że wszystkie pola wapnowałem, więc nie powinno być aż takiego problemu z tym. Właśnie, to pole jest zachwaszczone, ale ono to tam zaraz właśnie gruberem wjeżdżamy i już nie będzie zachwaszczone. Więc nie zmieniałem w tych łapek nic, nie dawałem tych łapek takich do podorywki, znaczy podorywki, no takiej lżejszej czy głębszej uprawy zostawiłem takie standardowe, ponieważ no imo takie najładniejsze są, najbardziej mi się podobają, a to farmingu i tak nie daje różnicy chyba, więc yy, zobaczymy, może sobie kiedyś yy, to zmienimy. Yy, więc yy, co, no uprawiamy sobie, no robota będzie szła teraz tym zestawem. Teraz ino do klasa kupić siewnik i można już sobie działać z siewami na następnym odcinku, na, na live będziemy już działać z siewami. Najprawdopodobniej, jeżeli się wszystko wypali, chyba że nagram jeszcze dzisiaj drugi odcinek z zakupu siewnika. No to ja sobie mam dzisiaj no, cztery lekcje z tego co do wychowawcza, W F i okienko. W sumie, a tylko jedna lekcja taka, wiecie o co chodzi. A akurat to nagrywam i za jakieś półtorej godziny powinno się pojawić na kanale. No za półtorej godziny to może nie. Yy, powinno się, ja to nagrywam, jest godzina dziesiąta.
No to gdzieś się pojawi tak koło godziny czternastej trzydzieści, w sumie jak to oglądacie piętnastej, oczywiście odblokowane osiągnięcie, e, czytam X coś tam, coś tam, bo znikło, więc yy, elegancko, mamy kolejne osiągnięcie, no już sporo tego pola ubywa tym klasem. Nabijamy tutaj właśnie motogodziny i dajcie znać, żebyście się chcieli takiego Maseja do tego klasa, żebyśmy dokupili. No bo no powiem wam, że no podoba mi się tamten Masej też, a jest mocniejszy, a jest po, na przecenie, więc y, no można by było sobie go takiego sprawić, nie? Co do tego klasa. I byłoby, yy, byłaby już, byłby już ładny park maszynowy na naszym gospodarstwie i do tego jeszcze jakiś siewnik. I powiem wam, że robota by szła na gospodarstwie i w następnym sezonie już bym szedł w pola i bym już się nie bawił w te nasze trzy poletka, tylko szedł już tamte dwa następne, albo jakieś tutaj, to co jest białe po wapnie, też jest takie konkretniejsze pole. Byśmy mieli no już sześciometrowy siewnik, czterometrowy gruber, ciągniki ponad dwieście koni, więc powiem wam, że no fajnie by było. Byśmy mieli co robić, no tylko kombajn by został, ale kombajn tak jest spory nawet na nasze gospodarstwo, jedynie co to przyczepka by nam przydała się do zakupu w najbliższym czasie, ale to myślę, żeby ogarniemy pieniążki, tym bardziej mamy dużo zboża w silosach, jeszcze nic nie sprzedałem oprócz tej pszenicy, którą kosiliśmy w pierwszym odcinku z tej serii. Myślałem, że będzie sobie gorzej radził ten klas pod tą górkę, ale jak widzę, no, no bardzo ładnie sobie daje radę. No powiem wam, że ta tekstura o, gruberowania, no to jest bajka, nie? Nie wiem, czy to tak dobrze widać na... Animacja, przepraszam, nie tekstura. Nie wiem, czy to tak dobrze widać na tym, na nagraniu, ale no u mnie to wygląda, no rakieta. Zobaczymy, co z tymi kamieniami będziemy robić, czy będziemy je zbierać w tym sezonie, czy nie. Obstawiam, że nie, yy, ponieważ były zbierane w zeszłym sezonie. I właśnie to jest taki minus, że co, co sezon by się przydało je zbierać, a tak no średnio jest opłacać mi się teraz, nie, op-, średnio mi się opłaca teraz kupić maszynę do tego. No maszyna pięćdziesiąt tysięcy, a mi jest potrzebny siewnik, przyczepa i może drugi ciągnik, mm, taki mocniejszy yy, do tego siewnika. No w sumie zobaczymy, jak ten klas sobie będzie z nim radził, bo to będzie no już taki konkretniejszy siewnik. Nie będzie ten taki podstawowy. Jeżeli będzie sobie źle radził, to ja sobie go oczywiście podmienię. Mm, i wtedy nie powinno być już problemu. Yy, jak jest sześciometrowy siewnik, to macie, wiecie, że już jest do wyboru dwa, tylko są siewniki sześciometrowe jak na razie. Jest to Kuhn oraz Pottinger. Ja obstawiam, żebym wziął tego Kuhna, za chwilę wam pokażę jakiego konkretnie. Więc yy, no byłoby, yy, no znaczy wiecie, ten silnik jest nowy, więc no chciałbym sobie go potestować, a ten Väderstad to już jest od farminga bodajże piętnastki albo i nawet trzynastki.
Yy, co prawda jest tam jakiś nowszy model, ale no jednak no, bardzo podobny do tego. Więc nie chciałbym sobie działać tym samym, co nie? Zobaczymy sobie teraz, za chwilę przejdziemy na ściernisko po rzepaku, jak to działa. I zobaczymy, czy po tym sorgo trzeba mulczować, czy nie. Jeżeli trzeba, no to w przyszłym odcinku albo na live będziemy sobie mulczować. Ale no wiadomo, chciałbym sobie to zostawić na odcinek. Jak na razie najciekawsze prace, no nowy nabytek i uprawa. W przyszłym, na, na, w następnym oczywiście odcinku też postaram się zrobić nowy nabytek właśnie tego siewnika. I będziemy sobie coś działać dalej. Nie wiem, czy są jeszcze odpowiednie terminy do siewów, ale to za chwilę zerkniemy na to wszystko. Zauważyłem, że pod kołami ciągnika chwasty znikają. No to tego nie było w dziewiętnastce, więc to też jest bardzo, bardzo dobry plus. Gdzieś tam oglądałem u kogoś na live'ie, że ktoś mówił, że chwasty nie no, rosły tak równomiernie i teraz nagle coś się stało. Wydaje mi się z tego, że to była jakaś łatka delikatna, której nie zauważyliśmy nawet. Więc... Yy... Ale to i no i tak lepiej wygląda, więc powiem wam, że no jest cud i miód. Ten farming jak na razie bardzo mi się podoba. No co, napra- co naprawdę na ostatnim live'ie z farminga oczywiście, bo był jeszcze z Fortnite'a, był z C S K pomiędzy, ale jeśli chodzi o ostatniego live'a z farming, ojej, jakiś lag, no to była, był jakiś problem u mnie z teksturami, że naprawdę, że z grafiką oczywiście, że no miałem pikselozę na ultra ustawieniach, ja nie wiem, jak to się działo. Teraz odpaliłem farminga i na tych samych ustawieniach i powiem wam, że jest dobrze. Nie wiem, czy to podczas live'a coś nie tak? Dobra, miałem jechać na ten, na rzepak zobaczyć. Nie wiem, czy to podczas live'a coś nie tak, czy to tylko coś się z kompem działo, ale obstałem, że coś, coś, coś było nie tak. A tutaj jakoś da się coś włączyć w tym, tym gruberku? Nie da się nic włączyć. Ale no i tak ładnie idzie. Szkoda, że nie zostają takie resztki poźline, bo chyba tylko po talerzówce zostają. Ale nie jestem pewien, bo nie testowałem jeszcze. Wyłącz tempomat, wybierz widok. Użyj klaksonu, przełącz na tryb mapy, to nie, nie interesuje mnie. Dobra, zobaczymy sobie teraz po sorgo, jak to działa, bo ja ogólnie jeszcze nie ten, o właśnie widzę nowe pola, które potężnie zarosły chwastami. Znaczy oczywiście nie nasze nowe pola, tylko już mówię, że bym chciał takie sobie sprawić, co nie? Nie trzeba chyba mulczować po tym. Tak patrzę i sobie wjedziemy tu gruberem od razu. Gruberem i za gruberem siewnik wjedzie i będzie, powiem wam, że bajka. Będzie można już zasiać, tylko że właśnie widzę, te kamienie znów wychodzą. I to są te duże kamienie, nie są te małe, że wałem się wgniecie je. Ale no cóż poradzić. No powiem wam, że ładny ten klasik w środku, bardzo mi się podoba. Oczywiście w farmingu dziewiętnaście no ro rozmyślałem, żeby sobie kupić tego D L C-ka, ale pomyślałem, że jeżeli wszystkie maszyny będą w dwudziestej dwójce, a dwudziestka dwójka za rok, no to stwierdziłem, że czemu sobie nie poczekać i zaoszczędzić osiemdziesiąt złotych. Więc yy, Dobrze tak zrobiłem, bo farminga wtedy już dziewiętnastka, jedynie co grałem to na, na naszych seriach co nagrywałem, a poza tym no tak średnio już grałem, więc yy, dobrze, że zaoszczędziłem te pieniążki i odłożyłem na farminga dwadzieścia dwa. Więc yy, cóż, yy, no myślałem teraz wczoraj nad zakupem <laughs> nowego procesora do komputera, bo znalazłem w outlecie takiego nawet, no dużo lepszego to mało, mało po, dużo, dużo lepszego to za dużo powiedziane, ale no lepszego, na pewno by szybciej chodził i tak dalej, ale no szkoda troszkę, wiecie o co chodzi. Jakby to był jakiś większy procek, no to naprawdę, to bym się skusił. Tym bardziej, no jest komu ten sprzedać, być może, więc zobaczymy, no, no ja bym na razie, no ciężko powiedzieć, co nie? Ale dobra, mniejsza z tym. No powiem wam, że tak, że będziemy raz w tą stronę <laughs> jeździć, raz w tą. Sobie takie trochę zrobimy testowanie ścierniska, jakie lepiej idzie. Na jakiej, na jakiej ziemi Claas lepiej idzie z tym gruberem. Teraz pojedziemy sobie w pszenicę. Nie no, oczywiście, jęczmień tam był chyba. Ale nie no, musimy jakieś pole sobie konkretnie ogarnąć. Na live sobie to dokończymy gruberować wszystkie pola, pogruber-, pogruberujemy. Ja się taki widzę, że już czternaście minut odcinka prawie. Sobie pogruberujemy jeszcze troszkę i, i może polecimy sprzedać siewnik. Chociaż, no nie wiem, no ja bym... A miałem pokazać wam ten siewnik. Powiem wam, że ten Claas bajka wygląda, ja zapomniałem jeszcze tura do niego kupić. E, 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 a gdzie są tury? Tury, tury, tury tutaj. I tur klasa niby, nie? Czyli ten. Ile on kosztuje? dziesięć tysięcy aż. Ajajaj. piętnaście tysięcy. Fuu, po zeszłym farmingu jest za siedem i pół jakiś. W zeszłym farmingu wszystkie były za cztery i pół i albo pięć i pół i siedem. A więc tak, siewnik. Siewnik to jest ten bodajże. Mm, o ten. No sto dwadzieścia tysięcy, no. No ten był, no ten jest bardzo podobny do tych siewników, co były w starszych farmingach, że jakieś klatki są. Yy, więc yy, no ja bym się skusił na tego Kuna. Kun jest nowym siewnikiem, nawet według mnie. Ja go nie widziałem wcześniej w farmingu, więc być może yy, weźmiemy pożyczkę. Niby wymaga dwieście siedemdziesiąt koni, a ten Pottinger ta sama szerokość dwieście dziesięć, ale zobaczymy, mam nadzieję, że sobie da radę. No tak jak wiecie, na odcinku, który, pff, nie wiem, nie wyszedł chyba jeszcze, ale zapraszam oczywiście na odcinek do Wojakiego na serię multiplayer, który ukaże się w najbliższych dniach, albo już, albo dzisiaj, bo w, no, w najbliższych dniach. I zapraszam również na poprzednie swoje odcinki z multiplayer, z poprzedniej, jak i z poprzedniej z tej serii. Jak i zapraszam wszystkich na składankę mikołajkową, która wyszła. Powiem wam, że no bardzo dobrze mi wyszła, tak według mnie oczywiście, to moja opinia mi bardzo się podoba, więc zapraszam wszystkich do przesłuchania oczywiście Do zostawienia odpowiedniej łapki w górę, jeżeli ktoś nie słuchał jeszcze, więc zapraszam wszystkich. A my co, będziemy sobie zaraz skończyć tego, tego, chciałem powiedzieć live'a, bo za dużo live'ów ostatnio. Staram się codziennie robić, nie było dwa dni chyba pod rząd, nie no, dzień pod rząd live'a nie było. Jeden dzień, wczoraj nie było live'a. Ale tak to chyba staram się codziennie robić live'y, nawet takie krótsze z C S a tylko, czy z fa-, Eurofarminga. Być może i nawet z Eurotracka będą teraz. Ale mam nadzieję, że taki kanał wam się podoba, taki trochę zróżnicowany, wszystkie gierki, ale odcinki tylko są z farminga. Ponieważ no kanał głównie na tym się opiera, a na live'ie można sobie pograć. Wiadomo, jak gram, to czemu mam nie zrobić streama i tak bym poza live'em grał, więc e, czemu mam nie skorzystać i nie zrobić streama, bym tutaj na jajka na mnie wjechał. A więc tak, mam nadzieję, że odcineczek wam się taki e, właśnie podobał z naszego nowego nabytku. E, z dzisiejszego oczywiście. I to nie ostatni, podkreślam, bo mamy jeszcze w planach oczywiście nowe nabytki. Zapraszam na poprzednie, jak i przyszłe odcinki. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!